Oddając cześć i pamięć tym, którzy oddali życie w obronie człowieka i uśmierzania kataklizmów, pomódlmy się. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku to data, o której pamięta cały świat. dwadzieścia trzy lata temu terroryści Al-Kaidy porwali w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej cztery samoloty, z których dwa uderzyły w budynki World Trade Center w Nowym Jorku, a trzeci w gmach Pentagonu w Waszyngtonie. Czwarty, który miał uderzyć w waszyngtoński Kapitol, rozbił się w Pensylwanii po akcji pasażerów, którzy podjęli walkę z porywaczami. W wyniku zamachu zginęło blisko trzy tysiące osób wskutek pożaru i zawalenia się budynków. Zginęło też wiele osób, które brały udział w akcji ratowniczej.
Bardzo smutny dzień. Ten atak terrorystyczny spowodował, że wtedy trzystu czterdziestu funkcjonariuszy i policji, i straży pożarnej zginęło podczas ratowania ludzi. No to jest najwyższa ofiara, którą składają przysięgę zarówno i funkcjonariusze policji, czy straży pożarnej. Nie życzymy im, żeby wypełnili tej, tę swoją przysięgę do końca, ale no niestety w tej, w tej rocie swojej przysięgi mają taką treść, że poświęcą życie, zdrowie. Tak więc czasami się to dzieje. Jest ten dzień dzisiaj, gdzie warto o tym pamiętać, że wypełniamy służbę, wypełniamy misję. To jest praca, jak każda inna, ale z drugiej strony, szanowni Państwo, ludzie ryzykują życie i zdrowie i należy im się szacunek. Tak? A dzisiaj jest ten dzień specjalny, gdzie możemy złożyć jeszcze kwiaty, podziękować tym, którzy polegli, którzy oddali swoje życie albo zdrowie. Jesteśmy tu razem z nimi i to jest istota sprawy. I to robimy nie tylko dla tych, którzy polegli, ale dla tych, którzy dzisiaj też służą, bo mm, oni wypełniają tą misję w trwodze, w trosce, rodziny się o nich martwią, ale muszą wiedzieć, że, o, że dbamy o to, żeby poprawić bezpieczeństwo ich pracy z jednej strony, a z drugiej strony też zapewniamy im e, godność w postaci też i odpowiednich nagród, wynagrodzeń, nie tylko czekając na to, że się coś złego wydarzy.
W Olsztynie każdego roku jedenastego września jest dniem hołdu poległym ratownikom wszystkich służb, a w szczególności strażakom.
Cześć ich pamięci.
Uroczystości upamiętniające ten dzień odbywają się przy pomniku poległych strażaków z regionu Warmii i Mazur od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Pomnik strażaka w akcji, z której, jak wskazuje drabina, powrót nie zawsze jest możliwy, od dwa tysiące szóstego roku stoi przy siedzibie Komendy Wojewódzkiej i Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej.
Kilka symbolicznych zniczy ustawianych początkowo pod ścianą Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej ewoluowało po kilku latach do oryginalnego pomnika, przed którym dzisiaj stoimy. Autorka projektu, pani Agnieszka Janek-Maślanka, niestety już nie żyje. Nie doczekała nawet oficjalnego odsłonięcia swojego dzieła. Ale wiem, że jest z nami tu jej ojciec. Witam serdecznie.
Od prawie dwudziestu lat jedenastego września staramy się, czy upamiętniamy śmierć naszych kolegów, którzy, kolegów i koleżanek, tak, bo chcę zaznaczyć, że są dwie strażaczki, które również poniosły śmierć podczas działań gaśniczych w rafinerii Czechowice-Dziedzice. Koleżanek i kolegów, którzy zginęli w działaniach bądź ponieśli śmierć na służbie.
I strażacy, i policjanci mamy wpisane w rotę ślubowania nawet z narażeniem życia. I tak jak powiedziałem dzisiaj na naszej uroczystości, która była kilka godzin temu na oddziałach prewencji w Olsztynie, gdzie upamiętniliśmy pamięć młodszego aspiranta Marka Cekały, który dwadzieścia dwa lata temu, pełniąc służbę, podejmując interwencję, nie wiedząc o tym, jakie to jest zagrożenie, nie, nie, nie podejrzewając, jakie to jest zagrożenie, zginął na służbie. I tak to jest w służbie, że idąc na nieraz prozaiczne zdarzenie, kończy się tak, że tą rotę ślubowania wypełniamy do końca i po prostu na tej służbie giniemy. Pamiętać to jest podstawa o naszych kolegach w służbie, którzy oddali najwyższą wartość, czyli życie. I oby takich rzeczy było jak najmniej, ale trudno o tym nie pamiętać, bo to jest szacunek dla tych osób i szacunek dla tych, co są w służbie.
Wyrażane co roku życzenie, by w trakcie apelu pamięci wspominać jedynie zdarzenia sprzed lat, niestety nie jest możliwe. Każdy rok przynosi bowiem kolejne tragiczne wydarzenia, w których giną przedstawiciele wielu służb.
piętnastego września ubiegłego roku, a więc kilka dni po zeszłorocznej uroczystości, na skutek wypadku drogowego podczas jazdy alarmowej do zdarzenia śmierć ponieśli druhna Karolina Dargacz i druh Łukasz Dargacz z Ochotniczej Straży Pożarnej w Żukowie na Pomorzu. pierwszego listopada ubiegłego roku w wyniku wypadku nurkowego podczas działań na terenie zbiornika wodnego zmarł sekty, sekcyjny Bartosz Błyskal z Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Gdańsku. dwudziestego siódmego bieżącego roku, dwudziestego siódmego kwietnia bieżącego roku podczas ćwiczeń zasłabł i zmarł druh Marcin Raczyk z Ochotniczej Straży Pożarnej w Żernikach w Wielkopolsce. Tegoroczny apel odbywa się jednak w cieniu wydarzenia, które niespełna dwadzieścia dni temu wstrząsnęło całym naszym strażackim światem i nie tylko strażackim.
W nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego sierpnia bieżącego roku na skutek wybuchu podczas pożaru kamienicy w Poznaniu zginęło dwóch strażaków z Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu. Ogniomistrz Patryk Michalski i ogniomistrz Łukasz Włodarczyk.
By złożyć kwiaty i zapalić znicze pod pomnikiem i płytami pamięci poległych strażaków, przyjechali przede wszystkim członkowie rodzin zmarłych strażaków, przedstawiciele wielu służb mundurowych, Straży Pożarnej, Policji, Wojska, Straży Granicznej, Straży Miejskiej czy Służby Więziennej. Nie zabrakło reprezentacji Polskiego Czerwonego Krzyża, Związku Harcerstwa Polskiego i Ratowników Medycznych. Pamięć strażaków uczcił także Związek Ochotniczych Straży Pożarnych, Młodzieżowe Drużyny Pożarnicze, Związek Emerytów i Rencistów Pożarnictwa i Stowarzyszenia Rodzina Katyńska w Olsztynie. Nie mogło także zabraknąć przedstawicieli władz rządowych i samorządowych z całego województwa, bo właśnie tu widnieją nazwiska strażaków z ich stron,
Dwóch strażaków z Ochotniczej Straży Pożarnej z Żabin, młodzi chłopcy porażeni prądem, i jeden strażak z Ochotniczej Straży Pożarnej z Rumiana. Wypada o nich pamiętać, są tutaj na tych tablicach umieszczeni. Zginęli niosąc innym pomoc, więc to jest też dowód na to, jak ta służba jest niebezpieczna. Przez to, że przyjeżdżamy, uczcimy, no to budujemy autorytet tej służby.
Jest to funkcja taka, można powiedzieć, ciężka, ciężka służba.
którą możemy wesprzeć wbrew pozorom w bardzo prosty sposób.
Każdy tak naprawdę obywatel, jeżeli będzie starał się przestrzegać przepisów pożarowych, będzie postępował zdroworozsądkowo, to zminimalizuje zagrożenie, które my później musimy likwidować. A likwidując zagrożenie, my też jesteśmy mocno narażeni na różne nieprzewidziane sytuacje, których nie zawsze, nie, nie zawsze możemy się spodziewać.
Warto zatem wspierać naszych strażaków i modlić się razem z nimi, by nie przybywało ich nazwisk na tych tablicach.